Simon 660.
My name is
MrLolPl.
Masiu!
Cześć, witajcie, to Simon660, a jest ze mną dzisiaj Maleś10 oraz MrLolPl.
Siema.
Cześć.
A to jest odcinek z Survivors Beta, kolejny.
Nie!
Lecz może jak jesteśmy we trzech, może bardziej nam się poszczęści i znajdziemy więcej kartek.
A! Dobra. Ej! Ej, tylko że... Gdzie? O, dobra. Ja nie wiem, po co jest ten klucz. Podobno tam w opcjach było, że fire, czyli że można bić, ale ja nie wiem, czy jak się da bić.
A, tu nie ma opcji. Dobra, biegnijmy.
Nie, jest tam jak jest input, jak wchodzisz w grę.
Aha, nie wiem, o co w tym chodzi.
Ej, widziałem coś.
Biegnę do przodu.
A ja nie chcę być ostatni, ja chcę być w środku.
<laughs> Nie, ja jestem w środku.
Śmierdzisz ja.
A ja jestem jako pierwszy. Ja i mam góry.
Hmm?
Biegniemy.
No jestem ostatni, fajnie. I jak się obrócę za siebie, no to po mnie będzie. <laughs> A!
Mam kartkę.
Ale ja spadłem.
Okej. Ej, zniknąłeś, aha.
Cheater, ty.
Lol, czemu ja?
Teraz ja jestem ostatni, ja nie chcę.
Jaki cheater w ogóle?
W ogóle to sorry za mój ryj, ale jest wczesne rano, od jakieś 15:30.
Ej, jaka tu jest duża czułość myszki, nie?
Więc... No, to mnie wkurza trochę.
A ciekawe, czy tam w ustawieniach też się da.
Nie wiem.
Poczekajcie.
Nie, bo cię zje!
Ja się
Nie zatrzymujemy się, chodźcie.
No, żeby nas zjadł. I wszyscy zgaszamy światełka.
Okej.
<laughs> O, jak ciemno, ale wykonanie.
Nie! Okej, idziemy <laughs> dalej. On mnie straszy.
A co, coś było?
Straszy mnie, uciekam.
<laughs> Ty jesteś na końcu, czy jak?
Tak.
Patrzcie, robię SOS. SOS, SOS, SOS.
Ej, poczekajcie, ja się zmęczyłem.
Ja też robię SOS. Haha. Idziemy, Malesiu!
Okej, czekamy.
Nie czekam na niego.
No jakie kupy z was.
Będziesz stał, będzie cię nawiedzał. Haha.
Będziesz...
A ja widzę kartkę kolejną.
Brawa. Jestem z ciebie dumny. Ciekawe, kto z nas zostanie ostatni.
Nie!
<laughs> Dopadła go już?
<laughs>
Ej, zmęczyłem się, Malesiu, czekaj.
Ej!
Ej, gdzie jesteście?
To jak wiemy, jak go napastuję, to my mamy spokój.
No. Ej, nie zgaszaj ty.
Ej, no gdzie wy jesteście?
Ej, czemu ten facet wydaje dźwięki, jakby miał orgazm, taka dziewczyna? Ej, gdzie ty jesteś?
No właśnie to jest dziwne.
Bo to jest obojniak. No lol, miałeś biec za mną.
Weź.
O, jest, widzę światełko.
Dobra, widzę cię. O. Ej, biegasz, jakbyś chciała, nie mógł. Dobra, jedziemy.
No gdzie... Ej, gdzie wy jesteście?
A, nie.
Gdzieś w lesie.
<laughs> Zacny suchar, milordzie. Czekaj, gdzie my jesteśmy? W lesie.
Lol, co to jest? Dziura w ścianie.
Aha. Ale to jest strasznie czułość myszki, jeny, wytrzymać się nie da. Jezu. Ej, czemu ja...
Byście znaleźli kartkę, a nie.
Nie! Jestem hardcorem.
Ja już jedną znalazłem.
Ja też.
<laughs> Teraz kolejna.
Mrol, teraz ty, jak nie, no to ty. Zostawiam cię.
<laughs> To ja biegam za tobą. Nie? Ej, czemu ty się wracasz?
Lol, ja nie wiem, gdzie ja biegnę.
Ja też, ja próbuję
No to chodź za...
Jakiś pedał mnie z kluczem goni.
was znaleźć.
A! Schowam się za drzewem, nie znajdziesz mnie.
Teraz ty mnie nie znajdziesz. A, widzę cię.
A!
<laughs> Żal. Czemu się nie chcecie dać znaleźć?
Haha, mam cię.
A, uciekać!
A, kurde, weź zapal to światło.
Ty pedofilu!
Nie chcę się zgubić, nie chcę być sam. A, Misz, jestem za tobą. W końcu się zmęczysz i mi nie uciekniesz. Ej, dobra, ja już się zgubiłem w lesie przez ciebie. O, jestem obok ciebie.
<laughs> Pedofilu.
Aha, okej.
Haha. Ej, no czemu?
Ej, sam jestem. A, znowu mnie goni.
Czemu?
Co wy tam odwalacie?
Bawimy się w berka.
Ty suko!
Ja nie zgubiłem. O, widzę światło! Chodź,
Ej, lol, gdzie?
<laughs> Aha, okej.
ej, zgaś światło i robimy mu sygnał. Weź tak rób.
Gdzie jest ten wilczek?
Widziałem Simona.
Gdzie?
W aucie! Gdzie jest ten wilczek?
W aucie.
O, jest tam światło. Szymon, stój! Stój w miejscu, ale nie zapalę światła.
Tu Simon, znajdziemy cię, odnajdziemy cię.
Okej, dobra, jestem.
O, siema.
Siema.
O, siema, to ja.
To znaczy, który to?
I teraz nawalamy się.
<laughs> Aha, okej.
Ja pierdolę, Szymona spotkaliśmy, to problemy.
<laughs> Lol.
Ej, to Simon jest
Okej.
My tak to z Lolem biegaliśmy cały czas ten po lesie i nic, a tutaj Szymon od
nawiedzony, a nie.
<laughs>
razu.
Ja się bez Simonem. Jest bliżej, bo jest nawiedzony. Takim tylko.
Ej, kto ze mną idzie, Mrol?
Może już tam.
Ja.
Ej, no nie widź ode mnie, Szymon! Jesteś... Odejdź!
Ej, ja się zgubiłem. Ej, dawajcie światło.
Przynosisz pecha, zostaw mnie!
<laughs>
Jezu, jak ja się tam boję.
Ej, zgubiliśmy się.
Weźcie mnie, nie...
Szymon, zostaw mnie, ty przynosisz pecha.
O, widzę, widzę. Widzę was.
O nie, ktoś tam idzie, widzę to!
<laughs> Lol.
Szybko uciekać! Słyszę już kogoś tego. Ej, widziałem czerwone oczy! Szybko!
Oh fuck, bitch!
Jezus, widzę to czerwone oczy, ja się naprawdę na siebie.
Zobaczyłem, spierdalamy.
Chodźcie za mną.
Nie! Nieszczęśnik nas goni.
<laughs> Tak. Ej no, nie bądźcie tacy.
No weź, to ty nas bliżej do.
Aha, lol.
Jezu.
Szymon, przebiegłeś koło. Szymon, przebiegłeś obok mnie i mnie nie zauważyłeś. Ja za drzewem stałem.
Nie, aha. Spoko. Ej, gdzie wy jesteście?
Dobra, jestem. Ja dedłem.
Aha.
Jezu.
Nie! Jezu.
O, ej, po prawej ten. Kto teraz idzie, teraz jest. Ej, za tobą jest, za tobą, odwróć się, odwróć się.
Nie!
<laughs> Mówiłem.
Lol.
O, pujawka!
Ty kupo.
Kartka tu będzie, chyba.
No już ją zebrałem.
Ej.
Lol, zabrałeś ją? Bo nie wiem.
Ej, widzę cię.
O, widzę.
Musimy się razem trzymać.
Nie, uciekać!
Nie, musimy się razem trzymać, znaleźć kartki. Nie idź tam, bo ona tam jest.
Tam.
<laughs> Okej.
Jak się Jezu. Ej, ja się oram. Ja przegrałem. No, ty, bo mnie zostawili.
<laughs> Aha, ona cię straszy. A mnie nie straszy.
Ej, ja... No kurde. Jezu, uważaj.
Dlaczego?
Odejdź!
Dlaczego ja?
Odejdź ode mnie. SOS.
Nie patrzę tyle na niego. Zaraz zniknie i będzie za tobą.
Ja mu SOS nawet.
Ojej.
Jezu. Okej, przegraliśmy.
Jeszcze raz?
No, to by było na tyle w tym odcinku.
Ja.
Za dużo nie zdziałaliśmy, bo mnie zostawiliście.
<laughs> No ja sobie idę przodem, myślę, że za mną idziecie, odwracam się, a tu wilkołak i mnie zabija. Bo cię...
No tak, tak. No
Odwracałem się, myślałem, że za mną idziecie, lol.
bo mnie zostawiliście i to dlatego.
<laughs> Lol.
Nie, to ty za nami nie nadążyłeś.
No właśnie.
No tak, tak.
<laughs>
Więc ogólnie grę polecamy. Jeżeli nie wiecie, jak ją pobrać i grać...
Ale nie emerytom, nie emerytom.
Tak.
No właśnie.
I osobom z chorobami serca.
No.
Jeżeli nie wiecie, jak zagrać na multiplayer, to gdzieś tu będzie link do filmu instruktażowego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę albo w dół, w zależności od tego, co sądzicie o filmie.
W dół nie dawaj.
Komentujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. Subskrybujcie. Narka.
Cześć.
A Malesiu?
<laughs> Zamulił. Zobaczył w swoim pokoju wilka. Pójdź Bibera. <laughs>